I dwadzieścia cztery u Bisi. Niunia dopiero wstała, spała przed chwilą. Ale ją obudziłam. Tu mamy to duże okienko, będzie tubka. O, zobacz Bisia, tu masz taką tupeczkę. To będzie chyba łosoś, tak. Tutaj Bisia, zobacz. Bisia, zobacz. Tu, zobacz jaką masz tubkę. sto gram, więc bardzo duża. Będziesz jadła to, laptuś? Zobacz, puszeczka. Boże, puszeczka, tupeczka. Taka, dam jej za chwilę. dwadzieścia cztery u mnie. Też wiem, co tu będzie. Niestety nic fajnego. <laughs> Jak dla mnie, ale dobra. Ta opaska na oczy. Nie używam, nie lubię. Więc nie jestem zadowolona z tego, ale dobra. Niestety ostatnie okienko u siostry. Coś tam lata, ale tak, tak sobie. O, cukierek. O no, o no. Cukierek. I jakiś perfumik, ale jaki malusi. Versace. O nie. O Boże, wąchałam ostatnio w Hebe Versace. O nie. Sorry, że tak wyję tu. O no. Jakie to jest piękne. Jeszcze Versace. Ajajajajajaj. Zaraz wąchamy. Tego nie. Tu. No nie mów, że tego nie będziesz jadła nawet. Proszę. No? Tak to wygląda i Bisia nie jestem <laughs> zainteresowana. Zaraz spróbuję dać to na miskę. No, tak to wygląda, ale ona chyba tego nie będzie jadła. No? Będziesz jadła to? Niunia? No spróbuj. Ale buźką, nie łapką, bo nie wyjmiesz tego. Chcesz powąchać? Łapkę będziesz miała brudną. <laughs> No? No chodź. Chyba nie. Słuchajcie, nie wiem, co tu się teraz <laughs> wydarzyło z tym perfumem, ale chyba zaraz zemdleję. Wącham go.
Słuchajcie, nie wiem, czy nie rozwaliłam tego. Nie. To jest taki mm, nalewany, wiecie. Boże, czy to nie jest coś takiego, co ja wąchałam? W Hebe? I normalnie nie mogłam wyrobić zapachu? Jezus Maria, czy to nie jest to? Przypadkiem. Tak mi się wydaje. Może to jest ten zapach? Nie wierzę. Nie wierzę. Boże, nie wierzę, to jest ten zapach. A Jezu, to jest ten zapach. Boże. Ale to pachnie pięknie. Ja pierdziule. Matko, to jest ten zapach. No jestem zadowolona z prezent taki dzisiaj dostałam, że to jest koniec świata. No to jest ten zapach. Nie wiem, jak to jest możliwe. Jak to się mogło stać. Ej, słuchajcie, nie mogę przestać wąchać tego perfumu. Normalnie zaraz chyba będę płakać. Nie mogę, to jest mój ukochany zapach. Normalnie zaraz się popłaczę. Jeszcze jak byłam w Hebe, to siostra coś tam zaczęła gadać o tych Versacach. Mówi, powąchaj, zobacz jaki zapach, coś tam, coś tam. Jak powąchałam, mówię, Jezu, jaki śliczny. No nie mogę, teraz cały dzień będę przeżywać, wącham tą rękę ciągle. To, to jest koniec świata, normalnie zaraz będę wyć. Będę płakać teraz. Okej, będę sobie myła, myła. Tym do demakijażu sobie zrobię twarz, umyję i polecimy z tym, z tą maseczką z peelingiem. Ona mi się dzisiaj przyda. Ją trzeba nałożyć na suchą, oczyszczoną twarz, pozostawić na piętnaście dwadzieścia minut. Więc ja chyba zostawię na dwadzieścia, chyba że coś mnie zdenerwuje <laughs> w niej i zmyć letnią wodą. Yy, tu jest napisane, że twarz będzie rozświetlona i ta, tu jest tak napisane, tak? Tak, że będzie rozświetlona. Świeża i wy-, wygładzona, rozświetlona. Więc lecimy. Ok, ja już mam przygotowaną twarz do maseczki. Mam nadzieję, że obejdzie się bez nożyczek. Co tam Bisia? Bisia przyszła ze mną. Patrzy, bo zawsze jest tak, że nie mogę tego otworzyć.
A, jest, udało się. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Jak to wygląda? O, taki... No, bisia, patrz. <laughs> Taki ma brązowawy kolor. Jest jaka fajna, ale jaka zimna. Oj, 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 oj. Pachnie bardzo ładnie. Bardzo ładny zapach ma, więc jestem zadowolona. Jest tu jej dużo. Ja nakładać maseczki lubię. Wolę bardziej w płachcie, takie lubię nakładać. Tylko gorzej jest z tym zmywaniem, bo mnie to później denerwuje, bo to się wszystko, tak wiecie, ciężko jest to potem umyć. Tutaj wszędzie włazi. Ła! Do oczu, wiecie, jak to tak jest ciężko zmyć. Coś mi zaczyna buzia szczypać, ale dobra. Mam nadzieję, że żadnego uczulenia nie dostanę na samą Wigilię. Będzie pięknie. Włosów jeszcze nie myłam. Będę później myła, to będzie właśnie tą maseczkę też na włosy robić. Nie wiem, czy mam jakąś podrażnioną skórę czy coś, ale zaczyna strasznie szczypać. Nie wiem, o co chodzi. Poczekam chwilę. Jeżeli to się nie zmieni, no to będę musiała to po prostu zmyć, bo nie dam rady. Mówiłam, trzeba trzymać piętnaście dwadzieścia minut. Szczypie mnie strasznie. Tutaj i tu tak piecze dziwnie. Nie wiem. Nie wiem, czy to tak ma być. Nie chcę sobie uczulić twarzy jeszcze na samą Wigilię, żeby mi się jakaś czerwona zrobiła czy coś, ale piecze strasznie. Nie wiem, czy tyle będę ją trzymała. Tragedia trochę. Z peelingiem, a peelingując, ale żadnego peelingu nie było. Wiecie, nie, nie czułam żadnego peelingu na tym, w tym, tym, więc nie wiem. Ale szczypie strasznie. Co tam, malutka? Co tam? Na co tam się patrzymy, tak? Słuchajcie, trzymam jeszcze tą maseczkę, ale no jest strasznie, mi piecze twarz. Jest takie zimne, ale zimne to tam kij. Gorzej jest tym, że ona mi piecze strasznie ta buzia. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, o co chodzi. Ale jeszcze trzymam trochę. Nie widzę, żeby mi się tutaj coś czerwonego robiło, więc mam nadzieję, że nic tam mi się, wiecie, mi się twarz czerwona nie zrobi. Ale jak na razie nie mam czerwonej. Raczej dwadzieścia minut nie będę trzymała. Mm. E, piętnaście chyba też nie dam rady.
No piecze strasznie, dziwnie. Nie wiem, może tak ma być, a może nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Włosy mi się poprzyklejały do buzi tej maski, że tragedia. A wiecie, co się stało? Śnieg sypie, matko. O, aż Bisia patrzy. O Jezu, ja zapomniałam, że mam tą maseczkę na buzi. Zdjęłam sobie troszkę. E, Słuchajcie, przestałam je pie... znaczy piecze, ale już tak inaczej, tak delikatnie jakoś. Biśka. Normalnie śnieg sypie na Wigilię. Ła! Nie wiem, czy coś z tego śniegu będzie, ale sypie, więc jestem szczęśliwa. Biśka też patrzy. Trzymam tą maseczkę jeszcze troszkę. A, i chciałam wam powiedzieć, że normalnie za pierwszym razem znalazłam sobie strój na Wigilię. Przymierzałam, raczej jest git. Mam nadzieję, że będzie git, bo wiecie. Nie wiem, co bym miała na zastępstwo ubrać. Yy, tragedia. Znalazłam sobie sukienkę czarną, w której jeszcze nigdy nie miałam ubranej. Kupiłam ją jakąś, jakoś latem chyba. Chyba jakoś tak. I w ogóle jej jakoś nie, nie było okazji, żeby ubrać. Ona raczej taka jest, wiecie, na jakąś okazję bardziej. Także mam nadzieję, że ta sukienka będzie okej. No, i będę miała już strój na Wigilię. Dobra, trzymam jeszcze chwilę tą maseczkę, później do Was wracam po niej. I później będę myła głowę i maseczkę na włosy, zobaczymy, jak ona pachnie. Jestem bardzo ciekawa, czy pa- mam nadzieję, że pachnie jakoś, wiecie, ładnie. Słuchajcie, zmyłam tą maseczkę, ale to była tragedia. No tak ciężko się zmywała, że myślałam, że zaraz dostanę jakieś tej włosy w koło mokre. Dobrze, że nie myłam włosów. Całe mokre, poklejone w koło. Wszystko w koło oblane, mokre, bo to była tragedia, żeby ją zmyć. Ale fajną mam taką gładką skórę na buzi. Fajna, taka gładziutka, więc jestem zadowolona z tej maseczki. Jest jakoś pół do trzynastej. Yy, ach, zaraz <laughs> będę myła głowę. I kolejna maseczka, ale już tym razem na włosy, więc będzie ok. No. I powoli zbliżamy się do Wigilii. Wigilię mamy na osiemnastą, tak jak w tamtym roku. Yy, Mikołaj pod choinką. <clears throat> Prezentów jeszcze nie mam, bo Biśka by mi je rozerwała. To jest małpiszonek mały pod choinką, ale później jak już będę przed Wigilią, to poukładam je pod choinką, żeby zrobić fotkę. To wam <laughs> nagram od razu też. Tak, Balbisia, o tobie mówię. Ty jesteś małpiszonek. No, na razie wszystko. Jak będę już umyję głowę i będę maseczkę y, miała nakładać, to wam powiem, jak pachnie. I później zobaczymy, jakie będę miała też włosy po tej maseczce. Ten pojemniczek z tamtego roku znalazłam, mi się przypomniało, że po tych ciasteczkach maślanych to sobie przełożę te pierniczki do tego pojemniczka.
O, niech one sobie tu leżą w tym pudełeczku. Choineczka. Muszę postawić tam, żebym sobie później jadła. Słuchajcie, nie wiem, czy to zamknę. Bo napchałam do samego tego. Tak ledwo, ledwo nakryte. Ale są przepiękne pierniczki. Słuchajcie, ja właśnie myłam głowę i nałożyłam sobie już tą maseczkę, nie wąchałam jej z wami, bo już miałam... <laughs> Jak ja wyglądam? Włosy mokre i nie chciałam, żeby mi to, wiecie, kapało. Ale pachnie przepięknie. Taki piękny, śliczny zapach ma, nałożę jeszcze. Szkoda, że to jest tylko na jeden raz. Ale ma piękny zapach. Nie umiem, nie wiem, opisać, ale jest tak śliczny. Piękny. Dobra, kończę, bo zobaczcie, co ja mam na głowie. Wyglądam tragicznie. Ja sobie wysuszyłam włosy. I pachną pięknie tą odżywką. I są takie fajne, więc podoba mi się ta odżywka. Włosy są takie pachnące i takie w ogóle fajne. Delikatne, więc jest ok. Śnieg cały czas sypie, więc jestem zadowolona, że w Wigilię sypie. Yy, no, jeszcze troszkę będę szła się kąpać. Yy, będę robiła makijaż i potem zajmę się włosami. Yy, muszę jeszcze podpisać prezenty, jak zaraz wyciągnę dla dzieciaczków, bo nie podpisałam ich. Yy, no. Na razie tyle. A sprawdzałam jeszcze tą świeczkę taką jedną, co mam, tą taką z pierniczkiem. O tą świeczkę mi chodzi. Przed chwilą ją podpaliłam, czy jakiś czas temu już ją podpaliłam. I niestety w mieszkaniu jej nie czuć. Nie wiem, czy ma się palić dłużej, czy po prostu nie będzie jej czuć w ogóle. Tutaj jakiś zapach, jakiś tam zapach ma, ale niestety nie czuć jej w mieszkaniu. Nie wiem, czy może dłużej, czy po prostu... Chociaż ja się nie spodziewam, że ona będzie pachnieć na całym mieszkaniu. Na cztery złote kosztowała, więc wiecie. Ale ładnie wygląda. <laughs> Zaświecić można. No ale ta Sinsaya śliczna. Już powoli zaczęłam robić makijaż. Takie oczy mam takim tym najciemniejszym kolorem z tej paletki. On jest przepiękny. Błyszczy się tak ładnie, taki brokacik ma coś. Światło jest tragiczne, muszę sobie telefonem świecić, wiecie, żebym widziała w ogóle coś. E, tutaj na dół dam sobie ten błysk przepiękny od siostry i będę miała go też na dekolcie. Bardzo mi się podoba, raz tak miałam i fajnie to wygląda. Użyję sobie tak lekko tej pomadki czerwonej z Wibo. No, rozświetlacz od siostry i ten tusz. Później się Wam pokażę. Kolczyki już też wybrałam, ale podoba mi się to na oczach, ten brązowy, on ładnie wygląda. Szkoda, że to światło już jest takie, wiecie, brzydkie.
Ja już gotowa, makijaż mam zrobiony. Błysk sobie dałam ten taki na oko, ten co wam pokazywałam. Delikatnie usta, kolczyki i tutaj też sobie dałam ten na dekolt. Włosy sobie wyprostowałam. Tu nie widać tego za bardzo, bo takie światło jakieś mam. Teraz jest takie dziwne światło, że tragedia. Próbuję tylnią nagrać <laughs> z flashem, może będzie lepiej widać. Jeszcze się tylko muszę ubrać i będę gotowa. Jest jakoś w pół do piątej chyba. Mam Wigilię na osiemnastą, nie wiem czy mówiłam. Pewnie tak. To jeszcze chwilę będę się ubierała. No. I też wam nagram. Mam taką czarną sukieneczkę, już sobie założyłam. Tak to będzie wyglądać. Jeszcze rajstopy muszę założyć. Tak to się przedstawia. Ja już gotowa. Ubrane rajstopy, buty. Taka sukieneczka. Zaraz będę wyjeżdżała do siostry.
Tu włożę moje zęby.
O, tu prezencik Bena, króliczek. Dostał prezencik o pod choinkę od Mikołaja.
Bartek mi to włożył do wody.
Królikowi dał?
Mhm.
Pokaż, co tam włożył.
To mokre.
O, to wytrzeć można. <laughs>
I od cioci laleczki.
My już po Wigilii. O, chyba Mikołaj puka tam w okno i zobacz.
To nikt nie puka.
Kotek, no. Już po Wigilię zjedliśmy, prezenty były. Już większość pojechała do domu, my sobie siedzimy. O! Chyba Mikołaj przyszedł do Niuni, co? Balbisia Mikołaj był? Niuniu! Tu dla Balbiśki prezent. Zaraz będziemy otwierać. Ja właśnie do domu wyszłam. Tak a propos. <laughs> Wyszłam do domu. Już po Wigilii było bardzo fajnie na Wigilii. Pyszne jedzonko, dzieciaczki się cieszyły z prezencików. No, było bardzo fajnie. Zaraz rozpakujemy prezent Balbisi. Mam nadzieję, że jej się spodoba to.
No, przywiozłam też ciasto, bo siostra mi zrobiła makowiec i sernik. Bardzo dobre, bo usiadłam u siostry. Więc no, Wigilia była bardzo fajna. Niestety Kevina nie oglądałam. <laughs> Jutro obejrzę może powtórkę, nie wiem, nie oglądałam dzisiaj, bo tam yy, słuchaliśmy tam kolęd, piosenek jakichś tam świątecznych i nie oglądaliśmy Kevina. Ale trudno. Dostałam kolejne przepiękne zapachy. Yy, tego Calvina wąchałam z siostrą w Hebe. Mówię, Boże, jaki piękny zapach. Chciałabym. I mam, ale nie od siostry, jak coś. Tym razem. Tym razem to nie siostra. <laughs> Zgadła. Yy, tu Bruno Banani, też przepiękny zapach, taki mocny, wieczorowy. Przepiękny zapach. I do tego jest jeszcze do kąpieli żel, taki maciupci, <laughs> pięćdziesiąt mililitrów. I jeszcze jeden, jeszcze jeden. Taki perfumik, to jest jakiś ogórek, zielona herbata, też bardzo ładnie pachnie takimi ogórkami. <laughs> Takimi ogórkami. Yy, też bardzo ładny zapach, więc okej. Nie znam tego, ale też śliczny zapach. I jak widzicie, dostałam też moje ulubione słodycze. Yy, Raffaello Merci kawowe i Lindor te białe, truskawkowe, więc zawieszka już na choince i ramkę mam właściwie tutaj. Rameczkę. Mój oczywiście przepiękny maluszek. Kocham, kocham ten zapach i ten zapach Calvina. Versace i Calvina to najpiękniejsze zapachy dwa. Kocham, kocham, kocham. Ja się będę już dzisiaj z wami żegnać. Jest jakoś w pół do pierwszej, więc yy, kończę już tego vlogmasa. Zmywam makijaż, przebieram się i kładę się. Chce mi się już spać, <laughs> ale jeszcze muszę zmontować tego vlogmasa. Także jeżeli Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę, skomentujcie i oczywiście życzę Wam wesołych świąt i spokojnych, zdrowych. Dajcie znać, co Wam przyniósł Mikołaj i do zobaczenia. Cześć!